W którą e, trudno uwierzyć, ale ta tragedia też daje do nam do myślenia, panie, e, panie pośle, panie ministrze, bo wszyscy pamiętamy tę tragedię, która się wydarzyła wtedy szczęśliwie z Leszkiem Millerem i wtedy mówiono o tym, że wreszcie musimy zmienić nasze samoloty, że nie możemy być państwem, które, które lata na takich, na takich maszynach, które trudno, trudno określać. I jak mogło w ogóle do czegoś, do czegoś takiego dojść?
No, jeszcze jedno zdanie. Tak sobie myślę, że ten Katyń i, i, i zamordowanie polskich oficerów siedemdziesiąt lat temu i teraz ta tragedia, to już pozostanie po wsze czasy w polskiej świadomości e, jako miejsce, gdzie zginęli naj, najlepsze, gdzie zginęły najlepsze córki, najlepsi synowie narodu polskiego. Straszne. Tutaj pani, pani ma rację oczywiście.
Straszne, panie.
Od dwudziestu lat prawie mówiło się, że tę flotę powietrzną trzeba zmienić i, i niestety nigdy tego nie doszło. I, i, i to też jest memento mori, że jednak musimy pamiętać o tym, żeby, żeby o takie podstawowe rzeczy jak, jak sprzęt, jak te samoloty po prostu dbać, bo to jest interes naszego państwa. Ale to, to teraz nie jest ważne. No, ważne jest to, że po prostu ich, ich nie ma. I, i muszę powiedzieć zresztą, że kiedy rano byłem w, w Trójce, wyszedłem już po tej, po, po wiedzy o tej całej tragedii, szedłem ulicą i ludzie zatrzymywali się, prowadzący samochód, i pytali się, czy to prawda. A ja już miałem potwierdzenie i mówiłem, no niestety, potwierdziło się. Ale jeszcze zadzwoniłem do Izy Jarugi-Nowackiej, bo, bo miałem nadzieję, że, że, że odbierze. Ale już nie odbierała. Także, ale też pamiętajmy, że zginęło tam wielu oficerów BOR-u, wspaniałych ludzi.
Generałów, wiele osób zginęło. Premier Donald Tusk składa teraz kondolencje. Zginęło osiemdziesiąt siedem osób i osiem, i osiem osób załogi.
No właśnie. Ja też muszę powiedzieć,
Będzie tydzień żałoby narodowej. Panie, panie pośle, chciałabym, żeby pan przekazał od nas i od słuchaczy Radia Z wyrazy kondolencji, szacunku dla pani Małgorzaty Szmajdzińskiej.
dziękuję bardzo. Dziękuję. Zaraz to, zaraz to zrobię i
I dziękuję bardzo. I dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo.
A teraz połączymy się z premierem Donaldem Tuskiem, który jest na, na konferencji prasowej. Za chwilę usłyszymy, co mówi pan premier. Tak jak wiemy,
Trzeba dwadzieścia cztery godziny na dobę, aby konsekwencje tej tragedii dla rodzin, dla najbliższych były najmniejsze z możliwych. Ja wiem, że tym nie ugasimy niczyjego bólu. Sam czuję go wyjątkowo mocno, ale nikt nas nie zwalnia z obowiązków, każdy musi pracować i będzie pracował.
Za chwilę spróbujemy połączyć się z miejscem, w którym jest Donald Tusk, a na razie jest z nami nasz słuchacz Kazimierz.
Jestem w stałym kontakcie z
Dzień dobry.
Witaj.
Dzień dobry.
To jest tak, że my trochę szukamy sensu i próbujemy zrozumieć to, co się wydarzyło pod Smoleńskiem, prawda?
Tak, czy ja mógłbym się podzielić swoim spostrzeżeniem, po prostu swoją, swoją refleksją.
Prosimy.
Więc jako osoba głęboko wierząca jestem bardzo przekonany, że z tego wielkiego nieszczęścia, które właśnie dzisiaj dotknęło nas wszystkich Polaków, w przyszłości wyniknie wielkie dobro dla nas, naszego kraju, naszego narodu, że już nikt nigdy nie będzie bagatelizował.